Cześć, witam Was na moim kanale i w związku z tym, że po raz kolejny w ostatnich kilku tygodniach mamy zwiększone szanse na trafienie Kriska z shardów, postanowiłem pomóc tym, którzy mają to szczęście, trafią go i zrobić mały poradnik na temat tego, jak tego czempiona przygotować, jak go ubrać i gdzie go używać. Zatem przejdźmy do mojego Kriska i pokażę Wam, co z nim zrobiłem. To jest mój Krisk, którego mam na moim głównym koncie. Ja go budowałem głównie pod clan bossa do mojego teamu, dlatego może nie jest jakoś idealnie zoptymalizowany pod inne obszary gry, ale z powodzeniem używam go na przykład w Doom Tower Hard na, na falach. Używam go również na arenie do mojego teamu, który rusza się jako drugi. No i z tego względu dałem mu Stalwart Set po to, żeby otrzymywał mniej obrażeń z ataków A O E. Dlatego, że on poza obrażeniami, które bezpośrednio dostaje, ma też Ally Protection, czyli zbiera obrażenia od innych moich czempionów. W planach mam, jak już na farmie wystarczająco dobry Guardian Set, to wtedy założę mu oczywiście taki, bo to jeszcze to jest trochę lepszy set tutaj do, dla niego niż, niż Stalwart. A jakie sety jeszcze inne się przydają? Na pewno Perception, na pewno, na pewno Speed. Myślę, że no na przykład w Stone Skinie też byłby całkiem, całkiem przyzwoity. No ale zobaczmy, jakie u niego mam staty. Widzicie, sześćdziesiąt pięć tysięcy z hakiem H P. Warto mieć u niego dosyć wysokie H P ze względu na tarczę, którą daje. Prawie cztery tysiące siedemset defensu, dwieście trzydzieści osiem speeda, to jest dokładnie taki potrzebowałem właśnie pod clan bossa. Ma sto procent crit rate po to, żeby mm, troszkę obrażeń mi, mi dorzucił. Crit damage jest niski ze względu na Ally Protection. Przypominam, champion, który ma wrzuca Ally Protection, powinien mieć niski crit, yy, crit damage, dlatego że w przypadku ataku krytycznego to przejęte obrażenia przez Ally Protection będą skalować się na jego crit damage, dlatego nie chcę, żeby on przypadkiem sam się zabił. No i mam dwieście czterdzieści trzy accuracy, to jest accuracy dostosowane do Clan Bossa Ultra Nightmare. Gdybym go budował na przykład tylko pod, pod arenę, no to tam już zdecydowanie dużo wyższy accuracy bym go budował, ale generalnie na dungeony czy Clan Bossa to w zupełności wystarczy.
Przejdźmy przez jego skille. A jeden Enter the Morass. Atakuje wszystkich. Po wyksiążkowaniu ma pięćdziesiąt procent na wrzucenie dużego Decrease Speed na dwie tury. Bardzo fajny ruch, może od razu spowolnić wszystkich przeciwników. Bardzo się to dobrze spisuje na, na hydrze. A dwa y, Centuried Vigor atakuje wszystkich, umieszcza Ally Protection na wszystkich poza sobą na dwie tury. Na sobie umieszcza dwa razy duży Continuous Heal na jedną turę i zwiększa czas trwania wszystkich naszych buffów o jedną turę. Czyli nie dość, że świetnie się chroni, przy okazji się leczy, to jeszcze wszystkie buffy, które mamy, wydłuża ich czas trwania. Trzy tury cooldownu też, mm, też są dobre, po wyksiążkowaniu oczywiście. I Invincible Shell A trzy umieszcza Provoke na wszystkich przeciwnikach na jedną turę, także nie tylko ich spowolni, nie tylko ochroni nasz, naszych czempionów, ale jeszcze ma kontrolę przeciwników, a na siebie wrzuca Increase Defense na dwie tury i Increase Speed na wszystkich naszych czempionów poza sobą. Również trzy tury cooldownu, co się świetnie zgrywa właśnie z Clan Bossem. No i Might of Ages, jego passive, gdzie na początku rundy umieszcza na wszystkich czempionach tarczę na dwie tury w wysokości pięćdziesiąt procent jego max H P. Po wyksiążkowaniu ma sto procent szans na wrzucenie dużego Decrease Defense i Decrease Attack na czempiona, który go zaatakuje. Także jeszcze, jak widzicie, dodatkowo ma dwa fajne debuffy na pasywie, pomijając ochronę, jaką daje mm, naszemu teamowi. Masterki. Masterki mam takie. To jest dobrane pod, y, pod Clan Bossa. Do Warmastera, żeby troszkę obrażeń mi nawbijał. Także tak, tak wygląda mój Krisk. A teraz Wam pokażę, jak spisuje się w walce. Zacznijmy może od areny. Tu znalazłem taki team. Myślę, że Krisk tutaj się spisze. To jest mój team właśnie, który rusza się jako drugi. Duchess, Lydia, Krisk i Kandrafon jako bardzo dobry nuker w takim zestawieniu. Może akurat nie na Duchess, bo akurat tam jest słabe affinity, ale myślę, że sobie, że sobie poradzimy. No akurat tu ruszyłem się jako drugi. Jak widzicie, wszyscy mają fajną tarczę na początek. Oczywiście na arenie, gdybym startował tym teamem przeciwko komuś, kto się rusza jako pierwszy, miałby na przykład jaki, Madame, no to z tej tarczy pewnie by niewiele zostało, bo to nie jest team, który ma wysokie resistance, więc jeżeli chcecie tą tarczę zachować, no to wtedy cały team z wysokim resistance musiałby być zbudowany. Ale tutaj Y, akurat takiego problemu nie ma, nie mają y, buff y, strippera, cleansera. No i w tym momencie Krisk rusza się jako trzeci, więc mogę zacząć w tym momencie od jego Provoke. Nie ma zbyt wysokiego accuracy, ale, ale jak widzicie, na trzech czempionach Provoke wszedł i w tym momencie ta trójka jest y, zablokowana na jedną turę, co daje mi troszkę czasu na działanie. Nie było weak hitów, więc w tym momencie Kandrofon od razu załatwił Duchess, przez co ataki A O E będą bardziej skuteczne, nie ma revivera. Swoją drogą jest tutaj Vogos, dlatego nie chciałem atakować od razu atakiem A O E, no bo mm, nie zabiłbym ich na jednym, jednym uderzeniem, a Vogos by ich w tym momencie podleczył, więc to było zupełnie bez sensu. I właśnie bardzo lubię, mm, właśnie na, gdzie jest Vogos po drugiej stronie, iść Kandr-, Kandrafonem, bo ma bardzo mocne A jeden i w tym momencie mogę po prostu eliminować w ten sposób pojedynczo, e, przeciwników. I o, w tym momencie mogę wrzucić na siebie Ally Protection i przedłużę te wszystkie buffy, które tutaj mam. Przy okazji Kandrofon z-, e, zszedł. Jak widzicie, wszystkie buffy są przedłużone, także moja ochrona, e, będzie trwała dłużej. No i Kandrafon załatwił Brogniego i w tym momencie to już jest tylko i wyłącznie, mm, czekanie na to, żeby dobić, dobić tego Vogosa. No to akurat ten atak A O E był bez sensu. No i po zabawie zobaczmy, czy jeszcze jakiś team się tutaj znajdzie. Znalazłem tutaj jeden team, taki mm, trochę pseudo-blender, ale no w dzisiejszych czasach blenderów jest tutaj trochę mniej. Więc zobaczymy, mm, czy ruszą się jako mm, pierwsi właśnie w, w stylu blendera. Ok, i mamy atak. Jak widzicie, nie było tutaj żadnego problemu. Wszyscy żyją. No, tylko to Provoke troszkę mi tutaj e, psuje zabawę, ale myślę, że to jest team na tyle, na tyle wytrzymały, że mm, przetrwam do mojego ruchu. Teraz mamy revive. Mm, czy teraz kogoś nie zablokować? Nie. Rzucę na nich debuffy. Rzucę provoke. Ta dwójka ma na sobie provoke.
I mogę ich wykończyć. No oczywiście Unkillable, ale to już nie jest żaden problem. To można już wrzucić na auto i poczekać, aż ona się ruszy. I Unkillable przestanie działać. I okej. I jak widzicie, tak to wygląda na, na arenie. A teraz przejdźmy do kolejnych elementów gry. Pokażę Wam może Doom Tower. Jestem tu na Doom Tower, dziewięćdziesiąty drugi poziom hard. I pokażę Wam, jak to u mnie wygląda, jak się Krisk spisuje. Tutaj oczywiście banda supportu plus Seer, która ma mordować. Tutaj nie potrzebuję aż tylu debuffów. Mogę sobie zatrzymać debuffy Duchess na kolejną rundę. Tutaj na razie w sumie nic nie muszę. No, pechowo decrease speed nigdzie nie wszedł. I pierwsza pala załatwiona. W tym momencie ja mogę uśpić. Mogę się zabezpieczyć. Kogo zablokujemy? Dobra. Nie ma to większego znaczenia. Mam nadzieję, że jakieś provoke wejdą. No, dwa provoke. No, na tym poziomie już musiałby mieć więcej accuracy, żeby to było bardzo skuteczne. I teraz muszę czekać, aż, yy, aż Karma Burn od Seer znowu będzie aktywna. Będę wrzucał jej, używał jej A jeden, licząc na to, że dostanie ekstra turę. No póki co jest to takie mm, przetrzymanie. Czy będzie dodatkowa tura? Niestety. Ok, decrease speed. Przynajmniej na dwóch wszedł. I teraz myślę, że już powoli możemy się przygotowywać do kolejnego ataku. Wrzućmy na siebie buffy. Tu jeszcze jedną turę. Ją możemy zablokować. Tego na razie nie potrzebuję. Aczkolwiek teraz. Ok. I Karma Burn. No, jednak te parę buffów yy, by się przydało i byłoby po zabawie. Ale nieważne, zagrożenia nie było. I znowu piękna tarcza Kriska, także nawet jakbym nie był, jakbym się nie ruszył pierwszy, to mam ochronę. Jest naprawdę bardzo przydatne. O nie, tego nie. Trzeba poczekać, aż Seer będzie gotowa, ale znowu co? Provoke, no tym razem dużo lepiej to yy, wygląda.
Cztery, y, trzech dos-, czterech dostało, tak. Tu, no może jego zablokujemy. Nie chcemy, nie chcę tutaj jakiegoś stana dostać. Nie wszyscy moi mają y, blok debuffs. I okej. Ona miała dodatkową turę, także jej Karma Burn będzie aktywny już w następnej turze, także mogę w tym momencie po prostu wszystkie, wszystko co mam. Jak na złość musiała dostać stan. Yy, dobra, w takim razie potrwa to troszkę dłużej. Potrwa to troszkę dłużej, ale zagrożenia nie mam. Tylko problem taki, że znowu buffy mi wygasną. Ok. Obniżamy ich zdolności obronne, buff na siebie i czekamy, aż Seer się ruszy. I po zabawie. I tak to wygląda, jak widzicie, Krisk, no w sumie trzeci, na równo z Lidią, jeśli chodzi o atak, no ale tutaj głównie Seer się do tego miała przyczynić. Także Krisk tutaj bardzo, bardziej jako ktoś do kontroli przeciwników, bardziej ktoś, kto daje więcej buffów dla Seer i ochronę tą tarczą. A teraz przejdźmy do, do dungeonów. Na początek pokażę Wam Ice Golem, mam poziom dwudziesty, żeby to nie trwało jakieś wieki. Mamy Kriska, który ma tutaj zapewnić ochronę temu teamowi. Swoją drogą pojawił się dzisiaj podwójna szansa na zdobycie Reflex Set. Także można skorzystać, jest to całkiem przyzwoity, całkiem dobry set. Jak widzicie, tutaj już to accuracy, które ma, zdecydowanie wystarcza. Provoke weszło na wszystkich. I znowu zaczynamy od tarczy. Także nawet jakby mnie zaatakowali, to jestem chroniony przez dwie tury. I znowu Provoke na wszystkich. Do tego no, Ninja tutaj pomaga z Freezem. I spokojnie, bez najmniejszych problemów można przejść tą falę. I już koniec. Teraz boss. Increase speed na wszystkich moich, do tego tarcza, która myślę, że się bardzo przyda. No, chyba nie zdążę, bo no, myślałem, że to potężne uderzenie będzie już na początku i wtedy by się to bardzo przydało.
O, i na to czekałem, żeby dobił go właśnie Finax, Block Revive i tego prawego y, pana już więcej nie zobaczymy w tej walce. Teraz tylko wystarczy, y, wystarczy poczekać na koniec walki. Krisk wrzucił swój wcześniej w swój Ally Protection i jak widzicie, ładnie zbiera obrażenia, chroniąc cały team, a na sobie ma Stalwart, co zmniejsza o trzydzieści procent to, co przejmuje. Plus zaatakowany, cały czas widzieliście, był Decrease Attack, Decrease Defense z jego strony i no, nawet obrażeń troszkę dołożył, nawet więcej niż Finax. Pokażę Wam go jeszcze może na pająku, bo tam też jak najbardziej się może przydać. Tutaj dobrałem taki team. Będzie H P Burn, uderzenie duże ze strony, ze strony Cold Heart. Zobaczmy, jak to się będzie spisywać. No tutaj na pewno ta początkowa tarcza się przyda, jeżeli nie zablokujemy od razu pajączków. No i potem Provoke, które będzie, które będzie ściągać na Kriska ataki, przez co będzie chronił innych. Przyspieszy naszych, do tego jeszcze jeżeli Decrease Speed wejdzie jego, to dodatkowo spowolni przeciwników. Ok, widzimy Ally Protection na wszystkich i w tym momencie w zasadzie cały team jest spokojny pod ochroną Kriska i tylko patrzymy, jak wszystko płonie. No teraz trzeba poczekać, aż skille, skille wrócą. Już H P Burn jest znowu. Jak widzicie, Decrease Speed na wielu jest, przede wszystkim na głównym pająku, ale też na tych małych też jest w paru miejscach. I znowu Provoke. I już ci, którzy próbowali mi tu Cold Heart zabić, zostali spacyfikowani i Cold Heart bezpieczna. Teraz czekamy tylko, żeby Heartseeker wrócił i dokończy tą robotę. I znowu Ally Protection wrzucił i będzie Heartseeker i po zabawie.
Po zabawie, jak widzicie, bardzo fajnie tutaj mm, też działa Krisk, bardzo fajnie chroni. Także to jest właśnie ta jego rola. Czempion, który pozwala naprawdę bardzo, bardzo mocno mm, podnieść ochronę naszej, naszego całego teamu, potrafi, potrafi, pomaga nam dużo dalej zajść y, niż, niż to było wcześniej możliwe. Powiem Wam tylko na moim drugim koncie, y, gdzie nie tak dawno trafiłem, Kriska go zbudowałem, to na Doom Tower Hard tam chyba siedemdziesiąty któryś poziom był y, poziomem, którego, który był moim rekordem. Po wprowadzeniu Kriska do teamu y, skończyłem. Pierwszy raz udało mi się na tym drugim koncie skończyć Doom Tower Hard, także to jest moc Kriska. Oczywiście jest też świetny w Clan Bossie. Nie będę Wam tutaj pokazywał, jak, jak wygląda mój team, no bo on, walka tam trwa jakieś pięćdziesiąt minut, ale podepnę tutaj film z moim teamem, także możecie sobie tam przejrzeć, jak on też się sprawuje na Clan Bossie. A z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Napiszcie w komentarzach, czy, czy Wam się poszczęściło i jeżeli walczyliście o Kriska, czy go trafiliście. Ja już się żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!